Wystawców mamy ponad dwieście i tutaj można powiedzieć, że po tym okresie pandemicznym jest to ogromny sukces. Powierzchnia jest w całości zapełniona, wystawcy dopisali i są z całego świata, pojawiają się nowi.
Nie brakuje ani śląskich, ani katowickich wystawców, ale potencjał przemysłu wydobywczego, przemysłu maszynowego, przemysłu energetycznego i hutniczego prezentowany jest tutaj tak naprawdę z wielu zakątków całego świata. Nikogo nie zaskakuje, że to właśnie Katowice są gospodarzem takiej imprezy targowej, ale pokazującej też potencjał polskiego przemysłu wydobywczego, ale przede wszystkim tego maszynowego, ale także w tym nowym spojrzeniu na węgiel, co niezwykle istotne w zakresie spojrzenia takiego, już bym powiedział, zielonej energii, bo i te elementy związane z biomasą, z, ten, z energią słoneczną, z wykorzystaniem energii wiatrowej, wodnej, te wszystkie elementy możemy tutaj znaleźć.
Przed Spodkiem zobaczymy duże maszyny, ale to nie jedyne nowości oferty wystawców. Jakie premiery, jakie nowości technologiczne i nie tylko tutaj poznamy.
Na pewno konkurs dla wystawców pokaże nam te nowinki i nowości oraz nowe pokolenie młodzieży, studentów, którzy mają swój konkurs. Odbędzie się on trzeciego dnia targów i oni też również pokażą swoje rozwiązania i nowinki. Ciekawostką i tym, czym można zainteresować przede wszystkim zwiedzających, to są pokazy Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego w Bytomiu, z szkolenia z pier- udzielania pierwszej pomocy, jak również oglądanie panoramy Katowic.
To dziewiętnasta edycja targów. Katowice przez te lata bardzo się zmieniły. Czy dalej stoją węglem?
No, trzeba powiedzieć, że przeszliśmy swoistą drogę wielkiej przemiany od klasycznego miasta węgla i stali ku nowoczesnej metropolii. Myślę, że tutaj w Międzynarodowym Centrum Kongresowym widać to jak w soczewce. Przecież jeszcze dwadzieścia kilka lat temu tu ponad dwa tysiące górników wydobywało węgiel i tak działo się przez poprzednie sto lat. A dzisiaj mamy tu nowoczesne Centrum Kongresowe, które jest jednym z elementów wielkiej strefy kultury, czyli zupełnie innego dzisiaj świata, zupełnie innej rzeczywistości, centrum metropolii, dwumilionowej górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii, tutaj właśnie w Katowicach, ale jednak przemysł wydobywczy jest cały czas obecny, nie tylko w naszych sercach, patrząc przez pryzmat tradycji, ale także jako nowoczesny przemysł zupełnie inaczej pożytkujący to, co nam natura dała, w taki sposób, żeby zapewnić energetyczne bezpieczeństwo dla nas wszystkich.